Siema, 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 z tej strony ja, DeNiro i dzisiaj sobie nagrywamy Fortnite'a, Fortnite'a, nareszcie Fortnite'a sobie nagrywamy. <clears throat> No i dzisiaj sobie nagrywamy oczywiście Fortnite'a, już jest nowa aktualizacja, witamy w nowej aktualizacji w Fortnite'cie. Przepraszam, że tyle nie nagrywam, ale będę naprawdę, naprawdę albo co jeden dzień nagrywał, albo co dwa. Ale codziennie, co, codziennie będę nagrywał. Codziennie. No, y, pamiętajcie, jak byłem noobem takim, nie miałem skinów, a teraz mam. No, troszeczkę mam. Troszeczkę mam. Nie chwalę się jak coś. No. Ale pokazuję wam. Dobra, i gramy sobie solówkę. No. Eee, boję Brutusa. Znajdź kryjówkę Mroku. O, idzie. Dobra. Yo. Oczywiście dajcie łapeczkę w górę, subika. Ej. Jak będą, jak będą trzydzieści pięć albo czterdzieści, nie, czterdzieści subskrypcji na moim, o kurde, na moim kanale, to robię. Nie wiem, co robię. Rozwalam system. W ogóle wpiszcie w komentarzu, co mam zrobić. dwadzieścia cztery godziny live w Fortnite, dwadzieścia cztery godziny, nie wiem, dwie godziny, nie wiem. Nie wiem. Piszcie w komentarzu. A to co? Czas. O co chodzi? Gracze w kolejce pięćdziesiąt. O, dobra. Dobra. Tego skina bardzo lubię. To jest nowy skin. Skin. Przebrania. Pa, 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 pa. Łączenie ze serwerem. Tak długo. O, jest. Nareszcie. Ej, napiszcie w komentarzu, czy chcecie kogoś w Fortnite ze mną. Bo cały czas sam nagrywam. Sam nagrywam. Sam nagrywam. Cały czas. No.
No. O, dobra, nareszcie. dziewięćdziesiątka. Ju, ju. O, pada mi bateria, kurna. Gdzie on jest ten taniec? Dobra, tańczymy sobie. Zabawa, taniec, zabawa, elo. Fajny skin. Uj, nie. Ej, to jest bardzo fajne. Wow, wow. I no łóżko. Dobra, wylądujemy sobie na farmę, farmę. No, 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 no. Dobra. Idziemy na farmę. E, ta aktualizacja oczywiście dodali helikoptery. Jak wiecie albo nie wiecie. A jak wiecie, to wiecie już. A jak nie wiecie, to już wiecie. No. <laughs> X D. Dobra, idziemy sobie na farmę. Idziemy na farmę sobie. No. Yy, tu. Co tutaj jest? Co tutaj jest? Dobra. Yy. Idziemy sobie na farmę. Nerwy na mnie działają, bo wygasza mi cały czas się telewizor. Dobra. No kurna ta bateria. Pada mi cały czas bateria. Nie wiem, co mi się dzieje z tym padem. Dobra, idziemy. Jeju. Ojej, i patrzcie, co mi się stało. Jeju. Zawsze mam ten problem. Typie. Ale pięknie. Dobra.
Ty, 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 ry, ry.
Ne,
Jedę tu reset, reset, potwierdź.
Na
O. Oj nie, helikopter. Tylko nie to.
Melasomys, melasomys
Tylko nie to.
ja
<laughs> O kurwa, helikopter.
Am
D, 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 d. Co ja robię? Co ja robię? Nagrywam Fortnite. Dla was, dla ciebie, dla ciebie. Ja naprawdę doceniaj moją pracę, że nagrywam o takiej godzinie. dwudziesta druga jest. Proszę się, daj tą łapeczkę w górę. Ja na pewno dziś, ja dzisiaj to nagrywam, a jutro to wrzucę, no to no. Dobra. So, so, so. I napiszcie w komentarzu, czy jestem teraz noobem, czy lepiej gram niż wtedy, kiedy nie mam skina. O. Na pewno mam inne ustawienia. To jest fakt. Mi się zdaje, że lepiej gram. Napisz hashtag lepiej, hashtag gorzej. Ojej, pomyliło mi się. Tutaj sobie rozwalę budulce. Dobra. O kurna, wiedziałem, że tak będzie. A ja wiedziałem. Dobra. Oczywiście mam taką nadzieję, że wygram tą rundę. Kurna, co się dzieje? Z tym edytowaniem u mnie. Dobra. Mm-mm.
Gdzie oni pójdą? Jest tutaj, bo oni wiedzą, gdzie są typy. Gdzie idziecie? Już umieracie. Naprawdę. Do kij to są. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Jest. E, ja tutaj skończę nagrywać, co nie? To idę nagrywać znów Brawl Starsa. Bo wiem, że był Brawl Stars. Ale idę znów nagrywać. Bo nie mam nic do roboty. Czekajcie. O, teraz sobie poprawiłem słuchawki. O. Czekajcie, poprawię sobie słuchawki. Dobra. O, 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 typy, typy. A tu są. Dostałem skądś. To są tyły? Nie. Są tyły? Nie ma tyłów. O, tu jest. Dobra. Jubiku, gdzie ty lecisz? Dobra. Dwa fragi. Co ze mną się dzieje? Co się ze mną dzieje? Co się ze mną dzieje? Hmm.
Albo wygram, albo przegram. O. A tam jest, tam jest. Gdzie jest ten typ? Dobra, walić tego nuba. Aha. Dobra, idę się strzelać, kurde. Albo nie, idę. Patrz tam, noob. Dobra, idzie, idę po tego nuba. Uff, jaką mam presję. Dobra, przegramy to, przegramy to. Nie wiem, gdzie on jest dokładnie. No i kurna, przegraliśmy. Ajajaj. Co on był? Jaki on? Ajajaj, dobra. Mordeczki, to było na tyle i Elowina!